I znając was, pewnie pisaliście mi, że czytam nieuważnie znowu i że to tutaj mogłem sobie dopiero wykuć właśnie ten kostur, nie?
Эй! Покажи. Смотри.
No cóż, witam się z wami wszystkimi oto w kolejnym odcinku Zagrajmy w Modyfikacjon. <laughs> Kolejny odcinek Dark Sadeczki. Boże, już naprawdę myślałem, że całkowicie sobie zbukowałem i nie będę w stanie skończyć moda. Już po prostu zacząłem wpadać w depresję. Kurde, jak mógłbym tak wspaniałego moda po prostu nie skończyć? Ale na szczęście się okazało, że to po prostu głupi ja jestem, że nie doczytałem uważnie, przez co dostałem już przez jedną osobę opieprz właśnie przed chwilą, <laughs> że to tak właśnie trzeba zrobić. I cóż, jednak jestem przeszczęśliwy w końcu, że jednak będę w stanie skończyć tą modyfikację. Ale no cóż, no to no trochę mi zleciało czasu na to, że starałem się to odbugować. Tak. Ale no cóż, mam nadzieję, że jakoś się nam zleci.
Эй! Мне нужно, чтобы ты зарядил посох магической силой.
А ты уже собрал все необходимые ингредиенты?
Да, я все нашел.
Хорошо, приходи завтра, я все закончу.
Dobra, czyli te nam skończysz jutro.
Продай.
Выбирай.
Wybieraj. I niestety będziemy musieli kombinować bardzo mocno ze sprzedawaniem run. Dobra, może na sam początek sprzedamy te tutaj pierdółki. Bo to raczej nie jest zbyt dużo warte, co? Dobra, bo to chodzi o to, że będziemy potrzebowali kulę ognia i nie lodowe fale, tylko dużo brurodu. Nie wiem, czy to mi ogólnie starczy de facto. Ale te żuwaczki mogę sprzedać. Rogi cieniostwora także mogę kilka opylić. Kości szkieletu powiedzmy, że sobie zostawimy. Pajęczyny także możemy posprzedawać trochę. No, będzie trzeba tutaj kombinować z tym hajsem, no nieziemsko. To nie wiem, czy nam się przyda. Tutaj nie wiadomo, czy nam się to przyda. Skórę węża błotnego też możemy kilka opylić. To też. Myślę, że to też możemy sobie kilka opylić. Kości wilka już więcej, co? Po co to komu? Na co to komu?
A, tutaj jest trochę. I perełki, perełki, to niby perełek nie potrzebuję, zostawił sobie z 4. I jeszcze bym sobie kupił kilka lodowych fal. I duże kule ognia. Dobra. I myślę, że z takim malutkim arsenałem będziemy w stanie <clears throat> pokonać właśnie tamte golemy. Tylko jeszcze będę musiał zobaczyć de facto faktyczny stan moich ten. Bo niby mam tyle ognistych strzał. Tyle kul ognia. No brył lodu mam 11. Mała burza ognista. Może zmniejszenie potwora by coś dało na jakiegoś golema. No cóż, zobaczymy, czy tam to coś faktycznie da, ale... Naprawdę jestem przeszczęśliwy właśnie z tego powodu, że udało mi się to naprawić i będziemy kontynuowali właśnie naszą tutaj przygodę. Dobra, no to de facto co jeszcze nam zostało chyba do zrobienia? No niby pierdystałczyk smoków, ale to... No, jakoś mi się już nie chce bawić, naprawdę, bo to wydaje się być naprawdę bardzo mocno czasochłonne. Nie chcę jakoś silnie przedłużać let's playa, niż jest to potrzebne, tak na dobrą sprawę. Zresztą po co nam... <clears throat> No, przepraszam. Po co nam teleporty, jak będziemy i tak za niedługo kończyli tę modyfikację, nie? To też swoją drogą. 996 punktów życia, 28 ten. Ten pancerz, nie?
Эй!
Kusi mnie jak jasna cholera.
Посох готов.
Да, все получилось. Это оказалось достаточно нудное занятие.
Я только полдня втирал зелье манны и кровь в древко посоха. Даже мозоль себе заработал.
No to fajnie, że się aż ten...
Продай.
Выбирай.
Wybieraj. Dobra, to już u ciebie może posprzedaję tam jeszcze jakąś badziewną broń, co? Coś w tym stylu. Święty miecz paladyna. No mimo wszystko to bym wolał zostawić. Bojowy topór barbarzyńcy. Dobra, orkową broń święty kat to może nie. Miecz, dwuręczne miecze, berdysz, podwójne topory. Kostur nekromanta może być przydatny. Zaczarowany miecz to też. Brutalny ten. 111 tego mamy. Dwuręczny miecz paladyna. Długi, bardzo dobry miecz to. Miażdży szczęka. Miecz. Szeroki miecz. Miecz paladyna. To. Srebrny miecz wolę sobie zostawić. I to jest właśnie ten kostur.
Lekki ten, to możemy sprzedać, to także. Szpady są bardzo cenne, krótkie miecze właśnie też. I tutaj no, wilczy kieł, nie? To trochę nawet jest warte. Kostry kapłana. Dobra, to sprzedajemy, to sprzedajemy, to sprzedajemy. A masz nawet i te kilofy, bo to też mnie po prostu denerwuje, ile tego już mam tak na dobrą sprawę. Tarczę to możemy sprzedać, jedną taką możemy sprzedać. Orkowe kusze sprzedajemy, bo już jedną nosimy nawet. Łuk sobie zostawimy. Nawet to jest chyba za dobry łuk, żebyśmy mogli go nosić, tak faktycznie. No i trochę złota się nam mimo wszystko uzbierało, co? Dobra, no to bryły lodu możemy skupić. To nie będzie przydatne. Grom, grom, grom może być bardzo przydatny. Piorun kulisty może nie tak koniecznie. Lodowe fale. Raz, dwa, trzy. A nawet i wszystkie kupię. I ogniste strzałki. Dobra, najwyżej wskoczymy jeszcze do Gerarda. No, mogę tutaj zrobić cięcie i zrobić taki przesiew mojego ekwipunku poza wizją, ale z drugiej strony stwierdzam, że chyba to jest ważne, to jest naprawdę bardzo ważne, jak po prostu przygotowuję się na te ostatnie rozdziały, mimo że mam te runy zepsute. Niestety. Dobra, no to chodźmy do naszego Harta całego. Hart nas zaprowadzi właśnie do tego miejsca, gdzie jest ten podróżnik, a czy podróżnik ukośnik mag. I co? Idziemy do świątyni czaszki, nie? Idziemy do świątyni czaszki i zmierzamy ku końcowi coraz szybciej. Coraz szybciej, zdecydowanie coraz szybciej. Kurde, będę musiał się pośpieszyć z tym nagrywaniem, żeby to jeszcze odpowiednią ilość odcinków wam zapewnić, przede wszystkim w weekend, bo teraz tam mam nagrane chyba jeszcze 3 odcinki, tutaj 2. To nie będzie odpowiedniej ilości odcinków na weekend sam. Chociaż zawsze godzinie 19, a chyba do 22 mam jeszcze okazję sobie trochę ponagrywać. Właśnie, do 20 okazji mam trochę, a czy do 22 mam trochę okazję ponagrywać. Znając mnie, pewnie będę tak lamił, że będę musiał sobie <laughs> pomóc tam, żeby sobie czytać jakieś poradniki czy coś w tym stylu. Mam nadzieję, że jednak nie będzie ta świątynia czaszki aż tak bardzo skomplikowana, jak słyszałem. I uda mi się jakoś w miarę sprawnie to szybko przejść. No przynajmniej mam taką cichą nadzieję. <laughs>
Эй!
Я готов.
Хорошо. Следуй за мной. Да помогут нам боги.
Dobra, no to idziemy właśnie za naszym tutaj Hartem. On tutaj wie o wszystkich i ten i o wszystkim. Czy wszystko o wszystkich, nie? <clears throat> Więc po prostu chodząc za nasza skarbnica wiedzy. Ach. No i cóż, i cóż. Ja mam taką cichą nadzieję, że ogólnie w tygodniu będzie już zakończenie właśnie Dark Sagi i po prostu będziemy mogli się zająć także innymi właśnie modami. Także możecie się spodziewać, jak to słyszycie, no nie wiem, ile mi jeszcze odcinków zajmie, strzelam, że może jeszcze tak z 10 odcinków, ale no wątpię, żebym jakoś to specjalnie przedłużył, chyba raczej będę cisnął ten wątek główny, bo nie ma raczej już nic innego do zrobienia.
Давай, выходим на...
Dobra, to wychodzę już przodem.
Иди за мной.
No i właśnie będziemy to ciśli właśnie dalej i zobaczymy, jak to będzie, nie? No naprawdę stwierdzam, że może jeszcze z 10 odcinków właśnie od tego momentu, może nawet i nie 10 odcinków. Chociaż te ostatnie lokacje także będę zwiedzał bardzo dokładnie, bo wiem, że w jednej jest ukryte pomieszczenie, do którego trzeba dwa dziwne klucze, a ja te klucze właśnie posiadam, bo Dark Saga to jest jeden z takich z pierwszych modów, w których grałem aż tak bardzo dokładnie i chyba żadnego moda w takim stopniu tak dokładnie nie wykonałem, nie? Chyba do tego moda naprawdę bardzo szczególną uwagę tutaj poświęcałem, ale jak mówiłem, to przez ogólną fabułę, jaka tutaj panuje, przez poziom, przez te dialogi i przez ten świat. Po prostu sam mod po prostu aż nas zachęca do ciągłej eksploracji, nie? A, tutaj przyszedłeś. No i cóż, i co robiłem? No eksplorowałem dokładnie tak, jak to powinno się robić właśnie w tejże modyfikacji. Ciekawe, Hart, czy ty byś miał jakieś problemy, jeżeli chciałbym na przykład skoczyć do Gerarda i u niego kupić potrzebny arsenał, który bym potrzebował w razie czego do zabicia tych golemów. Trudno mi cokolwiek powiedzieć.
Bo ja już sprawdzałem, że ja tych golemów tak ogólnie nie zranię. Mogę zranić jak faktycznie jak trzeba to zrobić, czyli lodowego ognistymi kulami. Ognistego to tylko mogę za pomocą magii ten lodu wody, nie? Natomiast tego kamiennego to mogę tylko za pomocą jakiegoś młota rozwalić. Ja tylko kupię sobie ten mały młot kowalski, a to golem wichrowy, no niczym się go nie dało rozwalić, to zapewne... O, co to jest? Ja, jedna sztuka złota więcej. Dwie sztuki złota więcej. No naprawdę, wiśle, wiśle. Mówisz, że tutaj grasz dokładnie, a tutaj takie bardzo cenne przedmioty zostawiasz na ziemi. W ogóle jak tak być może, jesteś kiepskim graczem. <laughs> Dobra. Mam nadzieję, że tam broń, którą znajdziemy w tej ukrytej lokacji ten... Aha, ja ogólnie jeszcze ten, jest tutaj coś takiego jak Easter egg, który wiąże się właśnie z przeciągnięciem 5 dźwigni, które znajdują się na mapie całej. Ja to ogólnie starałem się zrobić, ale chyba kiedyś musiałem jakiś przełącznik ruszyć, bo teraz jak przełączałem te wszystkie przełączniki, to nic nie zaskakiwało. A tak stwierdzam, że jednak, kurde, jakoś mi się aż tak szczególnie nie chce w to bawić. Więc jednak to niestety pominę. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi to za złe. <laughs> Czemu w ogóle takie widoki są kiepskie? Bo w sumie deszcz z drugiej strony.
Еще одним монстром стало меньше.
Jeszcze tego.
Еще одним монстром стало меньше.
To ja je zabiłem, to ty się tutaj nie wymądrzaj. Dobra, zrobię jeszcze zapis. 48 godzin i 30 minut gameplaya. Czy samej gry, bo tutaj też robię dużo poza odcinkiem. Ale chyba i tak z 35 godzin jest na YouTubie. <laughs> Jak nie więcej mimo wszystko, jak nie więcej. No i cóż. <clears throat> A też mówiłem, że chciałbym przechodzić właśnie ostatni kawałek Dark Sagi na streamach, czy coś w tym stylu kombinować, ale jednak mam jakieś problemy jeszcze z internetem i to jest tak, że musiałbym być całkowicie sam w domu, żeby mieć taką możliwość, bo mam jeszcze telewizję internetową. I no cóż, jak korzystają z internetu wszyscy, no to potem wszystko mi spada, nie? Całe łącze i nie jestem w stanie streamować niestety. Ja nie mogę sobie wybrać dnia, żeby coś takiego zrobić od tak.
Вот мы и на месте. Дальше ты уже сам. Надеюсь, боги будут на твоей стороне, и тебе удастся победить големов и поговорить с древними. Удачи тебе, Аластер.
А я хотел узнать, как же ты смог пройти големов? Ведь ты не воин, а мудрец, и привык больше искать истину, нежели сражаться с магическими существами.
Пусть это для тебя останется загадкой.
On właśnie mówi, że jest dwóch pradawnych magów, którzy przeżyli właśnie tą klątwę całą. I stwierdzam, że Hart może być takim ukrytym magiem. <laughs> Tak na dobrą sprawę. A ile w tym jest prawdy, nie wiadomo. Ale do ciekawostek moda może się nadać właśnie to. O kurde, to jest słabiutki ten golem. Jak taką bronią go rozwaliłem. Dobra, nie pamiętam, który był golem następny. Może sobie to powyłączam póki co. Chyba był ognisty, chyba był ognisty. Jak tutaj szedłem. Dobra, panie ognisty golemie, jest pan tutaj? Nie, to jest lodowy golem. Bo źle zrobiłem, bo ten golem będzie bieg, bieg, bieg do mnie w moim kierunku i nie będzie mi dawał szansy na zareagowanie właśnie. Dlatego wolę sobie już ustawić kulę ognia od razu. I tam z odpowiedniej odległości go już tam ponapieprzę właśnie z tych kul. O, nawet jakieś tam obrażenia, ładne te obrażenia. Dobra. No niestety tych kul muszę trochę zmarnować. To teraz bierzemy lodową lancę. A, serce tego bryła lodu. Zrobię jeszcze jeden ten zapis. Może gdzieś jeszcze ogólnie tutaj znajdę jakieś bardzo ciekawe przedmioty. Kurde, byłoby przespaniale, jeżeli bym znalazł jakieś runy, z których mógłbym korzystać jak normalnie. Nie byłoby to jakieś dziwne zaklęcie i coś w tym stylu, nie? A tutaj już jest nasz golem. Dobra, spokojnie, bo nam obrażeń praktycznie nie robi. My mu za to robimy znacznie większe obrażenia.
Нечего взять.
Niczego wziąć. I teraz potrzebujemy koster pochłonięcia. Nie koster nekromantry, koster kapłana, tylko pochłonięcia. Idziemy na naszego wichrowego golema, który jest ponoć najstraszniejszy z nich wszystkich.
Czy ogólnie, bo magią właśnie jest go, za pomocą magii jest go dość ciężko pokonać. Dobra, wyciągaj nasz magiczny kostur zagłady. Idziemy, idziemy, idziemy. I tutaj będzie nasz kochany wichrowy golem. Zresztą ja się zastanawiam, jak on naprawdę wygląda. A tak wygląda. Jakaś runa! W końcu jakąś runę będziemy mieli w kolejną, ale raczej to nie będzie taka solidna runa, co? Z której chciałbym bardzo mocno pokorzystać. I tutaj mamy naszego pustelnika, podróżnika. No to szykują się troszkę dialogów, ale nie będę kończył odcinka. Wszystko jeszcze zrobimy w tym odcinku. Porozmawiamy z nim na spokojnie.
Я ждал тебя, охотник, за сокровищами. Ты уже выбрал свой путь.
О чем ты говоришь?
Ты же приплыл на остров не для того, чтобы помогать паладинам и уничтожать черный клинок.
Да, ты прав. Но ситуация изменилась. Я не хочу вставать на путь Белиара и стать очередной его марионеткой.
Мне приятно слышать эти слова, но ведь ты можешь просто покинуть этот остров. Зачем тебе спасать этих никчемных феракийцев и помогать паладинам? Судьбы королевств были всегда безразличны тебе, ведь все измеряется золотом в этом мире. А заработать можно даже в царстве Белиара. Ха-ха-ха.
Я уже не удивляюсь, что каждый второй на этом острове знает все обо мне. Но к чему эти вопросы, странник?
К тому, что ты пришел за ключом от храма черепа. Если ты еще не сделал свой выбор, то погибнешь.
Я сделал свой выбор уже давно, странник. Дай мне ключ.
Хорошо, Аластер. Я укажу тебе дверь, а ключ ты возьмешь сам. Если ты сможешь победить свою темную половину, приходи ко мне. Я расскажу тебе, как пройти ловушки храма.
Я просил ключ, а не дверь.
Ха, это одно и то же. Я дам тебе одну руну, которая приведет тебя к этой двери. И если ты сможешь вернуться из царства смерти и победить зерно зла, которое передал тебе темный, тогда наш разговор продолжится. А пока иди и ищи темный камень силы. А теперь мне пора покинуть тебя. Возможно, мы еще встретимся.
Czyli tak to wygląda, co? Dobra, jest tutaj napisane coś ciekawego na tych regałach. Mam kolejny poziom, czyli to znaczy, że mam 38 punktów nauki. Świetnie. Naprawdę bardzo świetnie. I wiecie co? Mimo wszystko chyba uda się nam wykonać to zadanie, znaczy co mnie jeszcze prosiliście, żebym wykonał pancerz ze skóry trolla, co? No, chyba się uda to wykonać, nie? Tylko wiecie co, ja bym jednak jeszcze poleciał teraz do obozu Ferokejczyków. Zobaczyłbym, ile potrzebuję punktów nauki, bo w razie czego będę musiał lecieć do Beliara i punkty życia przeznaczać właśnie na punkty nauki. Bo nie wiem, czy to potrzeba 40, czy jednak 50 punktów nauki. Ale także zobaczymy, czy po prostu warto zainwestować właśnie w to cacko, bo ponoć to jest najmocniejsza zbroja, jaka w ogóle jest w tej grze. Ale to byłoby na tyle w tym odcinku, więc do zobaczenia ludzie, trzymajcie się, na razie.